Cześć Wojtek.
Cześć.
E, wiesz co, musisz mówić e, głośno i wyraźnie.
Dobrze, będę mówił głośno i wyraźnie.
E, na początek się zapytam, czy zgadzasz się, aby ten materiał umieścić na kanale Witch Project Studio.
Tak, zgadzam się.
E, dobrze, ja cię spotkałem tutaj przy sklepie Biedronka e, ze znajomymi i zastanawiam się, co ty tu robisz. Nie wiem, jakieś koczowisko jest?
Yy, wie pani co? Próbuję zrobić na jakieś najtańsze piwo i na, na strąbułkę, nie?
Mhm, rozumiem. A ty jesteś osobą bezdomną?
Tak, jestem bezdomny.
Od e, jakiego czasu?
Od paru miesięcy.
Tak, e, a jak to się zaczęło?
Yy, to się zaczęło, odkąd rozstałem się ze swoją kobietą, z którą mieszkałem dziesięć lat.
Tak?
Straciłem pracę, straciłem... Znaczy okradli mnie.
Mhm.
Okradli mnie i straciłem mieszkanie i samochód, no i wszystko, nie?
Rozumiem. E, jak, jak ci się żyje przez te pie- parę miesięcy?
Super, nie?
Podoba ci się, jak na wakacjach.
No, to, no.
Ale powiem ci, że
Nie, ale powiem pani szczerze, to, to tylko tak mówię, tak? Bo tak, na, tak naprawdę to, to nie jest tak, nie? To jest najgorzej, co może być, nie?
rozumiem.
To nie jest tak, że tak super, nie?
A jak swoich znajomych e, poznałeś?
Których ty tutaj?
Tak, tutaj.
Ja ich znam tu wcześniej już.
Mhm. I oni też są osobami bezdomnymi?
To nie, ich tu znam, to oni wszyscy też mieli pracę. Mniej więcej straciliśmy tak samo pracę, straciliśmy jak, tak jak ja, nie?
W jednej firmie pracowaliście?
Nie, w dwóch firmach, nie? On pracował na, na ten, on, on budowlankę robił, a ja jeździłem na tirach i dowoziłem do nich towar, nie?
Mhm, rozumiem. Macie jakieś nałogi?
Tak mamy, no.
Mhm. Jakie? Alkohol, narkotyki?
No jakie? No al alkohol, nie?
Tak, narkotyki jakieś?
Nie, narkotyki mówię, tak.
E, a nie uważasz, e, że może alkoholizm do tego doprowadził? Do straty pracy, czy, czy po prostu szef był zły?
Nie, to na pewno, nie, to, to ja pani powiem szczerze, wiadomo, że to wszystko do, doprowadzi alkoholizm do tego, tak? To nie jest tak, że, że, że ja wszystko, wszystko, to jest wszystko przez alkohol, tak, na, tak naprawdę, nie?
Rozumiem. Mhm. Em, I co zamierzasz z tym zrobić w przyszłości? Bo wiesz, teraz e, jest fajnie tutaj sobie siedzieć, bo jest jeszcze super pogoda, e, niedługo będzie jesień, później będzie zima i co wtedy, prawda? Też będzie ci tutaj koczować, czy nie wiem, ewentualnie jakieś iglo trzeba będzie budować już zimą, prawda?
Proszę pani. Pani zobaczy, jak ja wyglądam. Jak ostatni menel. Ja nigdy tak nie wyglądałem.
Mhm.
Miałem trzy samochody w garażu, dwa motory.
Tak.
Miałem kupę pieniędzy. Widzi pani, jak teraz wygląda, tak?
Tak.
O. Jak ostatni menel. Ja nigdy nie chcę tego więcej, kurwa, przerabiać.
Mhm. To jakie kroki podejmiesz? Jakieś leczenie? Bo wiesz, tak to jeżeli będziesz tutaj siedział, to po prostu codziennie będzie z rana, wiesz, ogień i nawet nie pójdziesz na żadną rozmowę kwalifikacyjną, prawda?
No to oczywiście, że nie, nie, nie pójdę na żadną rozmowę, tylko ja
A powiem ci, że ulica wciąga. Naprawdę. Czym dłużej jesteś, e, tym trudniej wyjść. E, Jest e, swego rodzaju wolność, tak?
coś, nie, już nie, nie, nie wiem czy to, Kamil mi powiedział, ktoś mi powiedział, że z bezdomności bardzo ciężko się wychodzi, tak?
I dokładnie, tak.
No.
Ciężko wyjść i coraz więcej młodych ludzi e, po prostu ląduje na ulicy, tak?
Nie wiem, no to ja, ja muszę, ja, ja po prostu na jakieś odtrucie pojadę.
Mhm, na detoks, tak?
Tak, no to, do, tak, na Tworki, nie, bo na, nie, chyba Tworki są i Marywilska, tak, chyba też, też wiem co jest, no, no i tam pojadę pewnie i tak, no to.
Tutaj jest Morawica i z tego co wiem, to bez problemu. Tworki Mola- Morawica, tak. Możesz na Tworki jechać, e, z tego co wiemy, e, wysłałyśmy tutaj naszego kolegę e, i przyjmują od razu, tak?
No.
Na taki siedmiodniowy detoks.
Ja wiem, tylko że na Tworkach trzeba być zero zero mieć chyba, nie?
Tak, trzeba mieć zero zero.
No, no, no.
No to musisz się tutaj wziąć, tak?
Dalej pani mnie nagrywa?
Dalej cały czas nagrywamy.
O, o, no super, no.
No.
Mogę zaśpiewać piosenkę, nie?
Możesz zaśpiewać.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze to byłaś, skończysz wreszcie śnić. Jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
No pięknie, jakiej kobiecie to dedykujesz?
Dla pani to dedykuję.
O, dziękuję bardzo. Bardzo ładnie. Może tutaj zrobisz jakąś karierę muzyczną, tak?
Tak, no na pewno, nie?
No. Może to powinieneś, nie wiem, w disco polo śpiewać.
Może tak, nie?
<laughs> Marnujesz się tutaj, chłopaku.
No.
I co, jak e, zdobywacie, nie wiem, żywność? Czy tutaj żebracie? Czy chodzicie na jakieś misje? Bo z tego co wiem, to można e, na miodową chodzić.
Widzi pani to?
Tak.
Na misjach to były dwóch pokojowych, nie?
No.
W wojsku.
No to jak jesteś chłopak z wojska, no to powinieneś tutaj wziąć się za siebie, stanąć na nogi, tak? Twardy chłop jesteś.
Ja znam tych chłopaków, bardzo ich lubię.
Też próbuję jakoś stawać na nogi i, i też próbuję tam, jak miałem pieniądze,
Weź do siebie mikrofon, tak.
też próbuję, próbuję jakiś, też próbuję pomóc.
Pomagasz też e, swoim kolegom, tak?
Tak, tak. Wie pani co? Nie chcę tego... Jezu, nie chcę mówić, nie, bo jak pani to puści na, na tym YouTube czy gdzieś, nie? U, ukradli mi wypłatę, wziąłem, bo ja na tirach jeżdżę, po, no, odkąd wyszedłem z wojska jeżdżę na tirach, tak?
To mów. Tak.
Jeżdżę, jeżdżę ponad dwadzieścia lat na tirach, nie?
Rozumiem. Mhm.
Ukradli mi ponad siedem tysięcy, ponad...
Ale to znajomi ci ukradli?
Znaczy, nie wiem, czy, znaczy znajomi to nie wiem, czy byli znajomi, nie? Ukradli mi razem z plecakiem, z saszetką, z kurtkę nawet mi zdjęli, nie?
Rozumiem.
Rozstałem się z dziewczyną, no i... No i tak wyszło, że, że jestem tu, nie?
Jesteś w chwilowym dołku, tak?
No, to, no, no, można, no, no ładnie to pani powiedziała, nie?
Chwilowym, tak. Bo naprawdę nie siedź tu, chłopaku, bo, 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 bo niedługo będzie jesień, później będzie zima, jesteś krótko na ulicy, tak?
Tak, chwilą do...
Masz tutaj, e, nie wiem, doświadczenie, tak, w tirach. E, jeżeli, nie wiem, jeździsz na tirach, to i podejrzewam, że tam masz spanie, tak? Także musisz się wziąć w garść. A nie tutaj siedzieć i koczować.
No, no to będę próbował się wziąć, nie?
No.
Przecież nie, nie będę nie wiadomo ile czasu siedział, to wiadomo, nie.
No. Masz dwie ręce, dwie nogi.
Będę próbował, nie?
Dobrze, trzymam za słowo.
Miłego dnia, pozdrawiam wszystkich na kanale.
Witch Project Studio. Pozdradza, pozdrawiamy nowych widzów.
Legia Warszawa rządzi.
Legia.
O, o.
Piona. Dziękuję za wywiad. Cześć.